Siemano mordeczki, z tej strony Człowiek Artysta. Witam Was dzisiaj spod mostu Siekierkowskiego. Chciałem Wam pokazać oczywiście wrzuty, które są pod mostem. Jestem po stronie praskiej, dokładnie od strony Gosławia. Gosław, typowo dzielnica południowo-praska. Sobie skitram tylko deskorolkę i zaczynamy relację. Słuchajcie, kupiłem sobie ogólnie też taką deskę. Oczywiście za 25 zeta, zobaczcie, cały czas zdobywam deskorolki na wystawę. Jestem w takim oto cudownym miejscu, a ja się skitram po prostu tutaj i ją póki co. Znaczy skitram deskorolkę oczywiście. Boże. Skaczemy, hop. Słuchajcie, jesteśmy już na powierzchni. To co, zaczynamy super turbo mega relację. Zobaczcie jeszcze raz, tak wygląda akcja dookoła. Tam jest most Siekierkowski. A tu zaczynamy od pokazywania wrzutów. Oczywiście jak zwykle wieje, ale nie przeszkadza nam to, żeby pokazywać sztukę, która się znajduje na tych ścianach. Pij bardzo dużo bombi, jeżeli chodzi teraz o stolicę. I zobaczcie, chciałem wam pokazać jeszcze tą ściankę, ponieważ tutaj były bardzo fajne wrzuty i uważam, że nadal są. Tutaj mamy na przykład pracę Urana, którą może skręcimy z drugiej strony. Zobaczcie, jak wygląda. Jest to dosyć stara praca, ale jak widzicie siedzi, jeżeli chodzi o Urana, legenda warszawskiego graffiti, więc nikomu nie trzeba przedstawiać gościa. Tu mamy jeszcze taką oto pracę. A my, słuchajcie, wchodzimy już w czeluście piekła. Oczywiście takie małe żarty, schodzimy po prostu do tej oto strefy. Jak widzicie, prac trochę jest, więc będzie co pokazać. Tutaj zobaczcie, skitrałem w to miejsce deskorolkę. Zobaczcie tutaj, jakiego mamy potwora. Taki fluor trochę. Za chwilę będziemy schodzić tam na dół, a póki co może zobaczymy, co się tutaj dzieje. Zobaczcie, tu mam bajsera. Jakżeś stary tam wlazł, jakżeś wlazł. I na dole również mamy tego samego pana.
Niejednokrotnie sam tu malowałem, jak miałem wielką zajawkę na wrzucanie wrzutów. Teraz wolę je kręcić, ale powiem wam, że uwielbiałem tą miejscówkę tak jakby z jednej strony Wisły, jak i z drugiej, jeżeli chodzi o ten most, ponieważ naprawdę jest chillowa. Sami wiecie, że ogólnie takie miejscówki są chillowe. Tu mamy Mario na dole. Jak widzicie, jest huk od przejeżdżających samochodów, ale takie miejscówki tak mają. Tu znowu mamy Bajsera. Tak jak wcześniej wam wspominałem, ziomuś lubi wrzucać właśnie na jakichś filarach mostów, na liniach. Oho, coś tam mnie kapnęło. No i tutaj chyba już nie będzie za bardzo dobrze tego widać. Słuchajcie, zobaczcie, jaki fajny plener, a my się udajemy po prostu tam. Spadamy po schodkach. Mam nadzieję, że dzisiejsza relacja przypadnie wam do gustu, ponieważ jest naprawdę co pokazywać. Postaram się jeszcze obczaić drugą stronę Wisły, ale to za chwilę. I co? Chciałem wam powiedzieć również, że przyjechałem tutaj z Jeziorka Gocławskiego. Przyszedłem tutaj na piechotę, więc trochę miałem. A nad samo jeziorko przyjechałem rowerem z Woli właśnie pod deskorolkę, którą wam pokazywałem. Zobaczcie, jaka cudowna praca. Jest konkret, brak po prostu słów. Jest taka zajebista. Jeżeli chodzi o takie miejscówki, gdzie jest dużo przyrody dookoła, gdzie są jakieś takie chaszcze, które widzimy właśnie tutaj coś tam zarasta. Właśnie to jest najidealniejsza pora, żeby kręcić takie relacje, ponieważ nie ma liści. A przynajmniej w takiej wielkości. Ero. Tu mamy wielki wrzut karmy. Oj, przepraszam za zawirowania. Zobaczcie. Karma właśnie wrzuca, z tego co pamiętam od zawsze, tutaj są wrzuty karmy z UKS-ów właśnie po tej stronie mostu, jak i po drugiej. A tam zobaczcie, mamy wielkie akcje Fukowa.
Pamiętam, że tu też jeszcze był taki wielki, olbrzymi chyba wrzut Kosziego. Nie, był wrzut Kosziego, nie aż taki olbrzymi, ale wielki wrzut chyba był Macha i Rufusa i oni kręcili tutaj teledysk. Patrzcie, tu mamy pracę NBK, nie byle kto. I tu mamy Wile i Easy z Meskru. Zobaczcie, tu mamy właśnie Meskru, Easy i nie byle kto, Wile. Tam na górze mamy jeszcze duży wałek. To też widziałem chyba ostatnio na internetach, więc wydaje mi się, że było robione jakoś niedawno. Co powiem wam, o dziwo tutaj chyba ktoś posprzątał ostatnio, bo ostatnio jak byłem tutaj, znaczy jakiś czas temu, było bardzo dużo kenów, śmieci i różnych innych akcji. Powiem wam, że serdecznie propaguję i polecam, jeżeli malujecie w miejscówkach legalnych albo w jakichś takich plenerowych, żebyście starali się brać keny ze sobą. Rozumiem, że na hardkorze to może być całkiem inna akcja, ponieważ nie ma czasu jakoś tego gdzieś skitrać z powrotem do plecaka, tym bardziej, że to są dowody rzeczowe, wiadomo o co chodzi. Ale no, powiem wam, że nie lubię naprawdę, jak widzę miejscówki legalne i gdzieś są porozpieprzane puszki. Po prostu to jest śmieciarstwo moim zdaniem. Ale każdy podchodzi do tego jakoś inaczej, więc nie hejtuję, a fajnie by było, jakbyście trochę dbali o naszą przyrodę. Dobra, lecimy dalej, słuchajcie. Jeszcze trochę jest tego. Oj, tam mamy Franka Myszę. Mam kilka prac Franka Myszy, jeżeli chodzi o jego twórczość. Mam akurat jego płótna, które kupiłem u Deana w studio tatuażu. Pozdrawiam oczywiście Franka Myszkę, jak i Deana, Soe i Bu z Bytomia.
Naprawdę był fajny jam graffiti zorganizowany, który miałem, można powiedzieć, możliwość kręcenia. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak to wygląda w Bytomiu, po prostu musicie zobaczyć moją starą relację. Słuchajcie, zobaczcie, my będziemy się wbijać jeszcze na drugą mańkę Wisły. Po tamtej stronie będziemy pokazywać wam, a raczej ja będę pokazywał, jak wyglądają wrzuty. No, tu już mamy, zobaczcie, niezły, kurde, rozpieprz. Tu mamy stricte merda. Może zrobimy zbliżenie. Ale zobaczcie, widzicie? Zobaczcie, jakie jest poszanowanie dla artystów, dla twórców, którzy tworzą graffiti. Fajnie być, kurde, dzieciakiem, przyjść i pomazować i skrosować jakimś beznadziejnym napisem naprawdę zajebistą pracę. No ale to jest, no, dziecinada, no co ja mam powiedzieć, tak? Zobaczcie, tutaj w ogóle ktoś też już przyjechał. Niestety. Spróbuję może wam pokazać to w taki sposób. Będzie trochę łatwiej. Słoneczko wychodzi, bardzo się cieszę. Zauważyłem, że coraz więcej osób komentuje i ogląda moje filmiki, bardzo się cieszę. Słuchajcie, nie mam jakiejś akcji, żeby robić to dla sławy, fejmu, dla pieniędzy, koksu i dziwek. Tylko po prostu robię to z czystej zajawki, też chciałbym oddać coś tej kulturze. A dla mnie po prostu to jest naprawdę sztuka. Powiem wam, że wszystko, co ogólnie jest kojarzone z czymś kreatywnym, jest dla mnie inspirujące, ponieważ... A tu w ogóle, słuchajcie, właśnie, przepraszam, chciałem zrobić zbliżenie na siebie, ale pokażę wam. Tutaj była właśnie wielka bomba Małach Rufus, zostały tylko końcówki liter na szczycie i tutaj właśnie był też kręcony właśnie teledysk Małacha i Rufusa. No. Kończąc akcję, w ogóle jaram się w ogóle ludźmi, którzy są kreatywni, którzy potrafią zrobić coś fajnego, bo coraz więcej społeczeństwa niestety siedzi w domach i po prostu zamula. No ale zawsze świat się dzielił na tych, co tworzą i na tych, co po prostu konsumują. Dlatego musicie dokonać wyboru, czy konsumujecie sztukę, czy jesteście artystami. Patrzcie, heroizm JWP. Ale nie każdy musi malować, tak? I być artystą.
Tu mamy właśnie Pikru, o którym wam właśnie mówiłem, że dużo tego Maera, dużo jest tego w Warszawie ostatnio. A tam mamy jeszcze pracę Franka Myszy, którego oczywiście serdecznie pozdrawiam. Chciałbym, mordeczko, żebyś bardzo mi zrobił płytę winylową na wystawę i żebym również mógł pokazywać na warsztatach dla dzieciaków. Byłbym naprawdę bardzo wdzięczny. Zobaczcie. Super mysza. Sprawdzajcie jego profile na internetach, ponieważ można powiedzieć, takie jego prace można znaleźć w całej Polsce. Można się oznaczyć i ewentualnie wrzucić na jego stronę z myszami. Goofy SMC. Dawno nie widziałem jego prac. Może dlatego, że po prostu nie przebywam w tych miejscówkach, gdzie on wrzuca. Wracając jeszcze do myszy, to tak jak powiedziałem, Mysza prowadzi swoje fanpage, gdzie ludzie po prostu wrzucają jego myszy z całej Polski. Po prostu oznaczają. Zawsze odpowiada w komentarzach. Bardzo pozytywna i kreatywna osoba. Pozdrawiam cię, mordeczko, serdecznie. Słuchajcie, zbliżamy się już do końca. Tutaj będzie trochę wiało. O, tu kiedyś siedział mój wrzut, ale już oczywiście go nie ma. Więc musicie mi wybaczyć niestety za to, że wieje, a raczej pogodzie, która tu jest. Aha. Więc postaramy się tak jakby przelecieć to szybko. Mamy znowu Bajsera. Tu wrzucałem kiedyś z Wiolką, swoją koleżanką. Pozdrawiam cię, Wiolka wariatko. Jezu, jak wieje. Naprawdę. Dobra, słuchajcie. Zawijamy. To było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszą relację. Trzymajcie się, subskrybujcie kanał Człowiek Artysta. Ja spadam na drugą stronę, ale to już w innym odcinku. Elo!